Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, jak zapewne wiecie, lubię nagrywać różne materiały z niecodziennych atrakcji, niecodziennych wydarzeń, więc dzisiaj dzięki firmie Orange polecę balonem. No to jesteśmy w takim razie w balonie i zaraz lecimy. Szczerze, boję się, 120 metrów to trochę wysoko.
Open up your beautiful eyes. Shut your dumb impossible.
Piękna panorama Warszawy. Stadion Narodowy. Naprawdę piękne widoki. Trzęsie mi się ręka niesamowicie, ale mam nadzieję, że ta stabilizacja jakoś to zniweluje. Ważniejsze podczas lotu balonem jest to, żeby nie patrzeć w dół, a ja to robię cały czas. Samochody i ludzie niczym mrówki. Okej, <laughs> już nie dobra.
I don't wanna write you a love song. That's not how I want it to be. I don't
Wow, to było coś. Naprawdę, początkowo bardzo się bałem, ale opłacało się, było świetnie. Dziękuję jeszcze raz za zaproszenie w filmie Orange i do następnego materiału. See ya!